Bardzo się cieszę, że wszystko działa jeszcze. To jest to, bo ja ten swój występ jakoś tak przekornie zatytułowałem Starszy pan ma wciąż fan. I niech to będzie motto dzisiejszego wykonu, ale fascynujące jest to, że gram już na perkusji, jakbym miał obliczyć, ze 40 lat. Tak, rzeczywiście 40 lat. I wciąż to wszystko się dzieje. Działają te moje ręce i nogi. I oczywiście czasami coś tam zaboli rano, bo to już jest ten wiek, ale jestem z tego dumny, że i zwłaszcza psychicznie, tak jak powiedziałem w tytule, sprawia mi to dużo radości. To jest chyba najwspanialsze, bo jak byłem młodzieńcem, zastanawiałem się, co to będzie, jak już będę wiedział, o co chodzi, ale na szczęście ten próg się przesuwa razem z wiekiem, że im bardziej chcemy, znaczy im więcej wiemy, tym chcemy więcej zdobywać, więc ten proces jest niekończący się. I tego życzę wszystkim perkusistom, żeby nie popadali w stagnację.
Może to nie jest popularne na festiwalu perkusyjnym, co powiem, ale zawsze patrzyłem przez pryzmat roli perkusji, jak ona służy muzyce. Tak do tego podchodzę. To jest dla mnie ważne. Jest to taka odpowiedzialna funkcja bycia akompaniatorem, no bo chodzi o komfort artysty na scenie, chodzi o to, jak dana piosenka, dany utwór będzie brzmiał i bez grania solówek, jakimiś małymi rzeczami, jakimiś detalami możemy mieć ogromny wpływ na to, czy dany utwór będzie brzmiał dobrze, czy nie.
Jeśli się zestarzeć, to z tobą w gąszczu dziwnych zdarzeń być obok, śmiechem zabić każdy lęk, razem objąć to, co złe, wiedząc, że nasze zawsze minie jak dzień.
Dłoń jest bardziej elastyczna, jest miękka, po prostu masujesz. To jest trochę taki taniec Tak jak kroki w tańcu, tak możesz to samo przełożyć na dłonie. To jest bardzo podobne. Przy czym też na różnych instrumentach ja się różnymi technikami. Są techniki palcowe przy <clears throat> bębnach obręczowych, konga. Konga raczej, czyli te beczki duże, które pochodzą z Kuby, na których właśnie dzisiaj będę grał, to są instrumenty, na których jest bardzo duży ciągły dotyk, jest cały czas kontakt ze skórą. One mają przez to taki, wydają taki wysoki dźwięk i cały czas czujesz, że jakby jak perkusista liczy sobie, jak perkusjonista, znaczy się kongista, liczy sobie time, nie? Że tymi dotykami jakby wyznaczasz sobie tą skalę i tak naprawdę jak nie grasz, po prostu cały czas jesteś w pulsie.
No bardzo się cieszę, no, z chłopakami tutaj działamy wspólnie, chyba od 2021, jak kojarzę, nie? Wtedy jeszcze, że tak powiem, jako artysta siedzący na stoisku, później jako tam ziomeczek, który pomagał przy organizacji, później żeśmy ogarniali jakieś brandy, rzeczy na konkursy, później nagle stałem się konkursmistrzem <laughs> z Erykiem i z Wiktorem na początku przede wszystkim, no. Żeśmy zaczęli z Wiktorem to ogarniać. No i spoko, no. Także można powiedzieć, że kroczek po kroczku, aż jestem tutaj. W ogóle fajnie, no bo na co dzień zajmuję się edukacją, dużo warsztatów, lekcji, a teraz taka sytuacja związana z perkusją solo na festiwalu perkusyjnym. No moje marzenie tak naprawdę.
Nasze stany emocjonalne, nasze różne rzeczy potem przekładają się na instrument, nie? Dlatego widzisz, tak jak dzisiaj mamy festiwal, ja nie tylko walczę z tym, żeby ustawić instrument, ja walczę o to, żeby być wypoczęty. Dlatego pytam ciebie o hotel, tak pytałem, nie? Bo muszę iść się zdrzemnąć. To jest wieloaspektowe, wielotorowe, nie? Żeby dobrze wykonać swoją pracę dla was. Bo ja chcę dać wam radość swoją grą, no ale jak będę zmęczony, no to co to za radość, nie? Jak będę się męczył za instrumentem, <laughs> no.